Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja chciałabym dzisiaj powiedzieć parę słów o rdzeniowym zaniku mięśni, o jego rozpoznaniu, leczeniu i opiece koordynowanej. Jak wiadomo, rdzeniowy zanik mięśni jest chorobą genetycznie uwarunkowaną, dziedziczoną autosomalnie recesywnie. Częstość występowania to jeden na pięć do dziesięciu tysięcy żywych urodzeń. Szacuje się, że około pięćdziesięcioro dzieci z S M A rodzi się rocznie w Polsce. Za rdzeniowy zanik mięśni odpowiedzialna, odpowiedzialne są dwa geny, gen S M N jeden i S M N dwa. Mutacje w rdzeniowym zaniku mięśni dotyczą genu S M N jeden i to jest w ponad dziewięćdziesięciu pięciu procentach obualleliczna delecja eksonu siódmego. W pozostałych przypadkach dużo rzadszych pewne mutacje punktowe. I te mutacje genu S M N jeden, ta delecja jest przyczyną rdzeniowego zaniku mięśni. Natomiast liczba kopii genu S M N dwa będzie modyfikować przebieg choroby w zależności od tego, ile tych kopii będzie. Im więcej kopii, tym prze-, tym przebieg choroby jest łagodniejszy. W diagnostyce najistotniejsze jest badanie genetyczne, ale też i charakterystyczny obraz kliniczny. Dziecko jest wiotkie, jest utrata motoneuronów rdzenia kręgowego, brak pobudzeń z ośrodkowego układu nerwowego, osłabienie i zanik mięśni. I to, proszę Państwa, co ja pozwoliłam sobie napisać historyczne fenotypy S M A, ponieważ no my od dwóch lat w Polsce mamy świetnie działający program lekowy. W związku z tym pacjenci się poprawiają i te fenotypy, które były, już wyglądają w tej chwili i na pewno będą w przyszłości wyglądać trochę inaczej. Ale póki co tą najcięższą postacią był typ pierwszy, wiek wystąpienia objawów poniżej szóstego miesiąca życia. Pacjenci nie żyli dłużej niż dwa lata, nigdy nie siadali ci pacjenci i taka uogólniona wiotkość, osłabienie siły mięśniowej, trudności ze ssaniem, ze ssaniem, z połykaniem i tak dalej. Czyli to były dzieci, które nigdy nie siadały. Ja bardzo bym prosiła, żeby o tym pamiętać, ponieważ zaraz pokażę Państwu badania, gdzie ten typ pierwszy został poddany różnego rodzaju leczeniu i zobaczą Państwo, jakie osiąga kamienie milowe. Typ drugi to jest postać pośrednia, około szóstego do osiemnastego miesiąca życia, wiek wystąpienia i to jest pacjent, który siedzi, natomiast nigdy samodzielnie nie osiągnie zdolności chodzenia. Typ trzeci, postać łagodniejsza, to jest pacjent, który ma przewidywalną długość życia populacyjną i to jest pacjent, który chodzi samodzielnie, ale w miarę postępu choroby to chodzenie może utracić. Jeszcze są dwa takie typy bardzo rzadkie, typ zerowy, prenatalny, bardzo krótko żyjący pacjenci, właściwie zgodnie przed szóstym miesiącem życia i tutaj jest bardzo wczesna niewydolność oddechowa i ona prowadzi do tych powikłań. I typ czwarty, postać dorosłych, to jest taka postać najłagodniejsza, ale też mm, czasem w ogóle nierozpoznawana.
Jeśli chodzi o postępy w leczeniu S M A, bo pewnie nie spotkalibyśmy się tutaj, gdyby postępów w tej chorobie nie było, to właściwie mamy dwie takie grupy działań. Jedne to są zależne od genu S M N, a drugie niezależne. I te, które są zależne od tej mutacji, to hipoteza badawcza była taka, żeby zapewnić funkcjonujący gen i dzięki temu powstał lek, który jest terapią genową, to jest lek, który nazywa się Zolgensma i jest użycie wektora wirusowego w celu dostarczenia genu S M N jeden do komórek. Drugą taką koncepcją było to, że należy nadregulować gen S M N dwa, czyli ten gen, który jest czynny, a odpowiedzialny za produkcję tylko dziesięć procent białka S M N, to ponieważ gen S M N jeden nie produkuje tego białka, no to należy wzbudzić jakby gen S M N dwa. I poprzez wpłynięcie na proces splicingu to są leki, które są takimi oligonukleotydami i ten jeden z tych leków jest w tej chwili w programie lekowym w Polsce dostępny. No i postępy w leczeniu niezależne od S M A, od genu S M N, to jest problem taki jak utrata neuronów ruchowych i zapobieganie utracie tych neuronów i tutaj działanie poprzez poprawę integralności mitochondriów. Jeśli chodzi o problem związany z osłabieniem i zanikiem mięśni, to tutaj działanie na zwiększenie masy mięśniowej i poprawę siły mięśniowej i geny, które modyfikują fenotyp i tutaj nadregulacja genów takich jak P L S trzy i hamowanie genów innych. I tutaj oczywiście jeszcze jesteśmy w dość dużych powijakach, ale takie koncepcje też są. Jeśli chodzi o to założenie terapii, to tak jak Państwu już mówiłam, to zwiększenie produkcji białka S M N poprzez działanie na gen S M N dwa wydaje się dość oczywistym celem terapii. I to jest terapia, która, której jakby takim przedstawicielem jest nusinersen, czyli on działa na gen S M N dwa, zapobiegając nieprawidłowemu splicingowi. Skutkiem jego działania jest zwiększona translacja pełnowartościowego, funkcjonalnego białka S M N. I tutaj były trzy duże badania, ten N D R i Cherish, badania rejestracyjne, ale ja chciałabym powiedzieć Państwu dosłownie dwa zdania o badaniu Nurture. To jest badanie, które w swoim kryteria włączenia to były dzieci jeszcze przedobjawowe, czyli mniej niż sześć tygodni w chwili podania pierwszej dawki leku, przedobjawowy rdzeniowy zanik mięśni, genetyczne rozpoznanie, dwie lub trzy kopie genu, czyli generalnie odpowiada to w znakomitej większości za typ pierwszy rdzeniowego zaniku mięśni. Ta identyfikacja tych dzieci była możliwa przez to, że mieli chore rodzeństwo i stąd były wyprzedzone badania. Tylko w trzech przypadkach przesiew noworodków i tutaj ten przesiew będzie się nam Przez chwilę przewijał, ponieważ Państwo zobaczą, że włączenie pacjentów przedobjawowych daje szansę na zupełnie zdrowy fenotyp, bo wyniki tego badania, proszę Państwa, są takie, że wszystkie niemowlęta żyły i zaobserwowano u nich poprawę czynności ruchowych. Wszyscy pacjenci osiągnęli oczekiwane dla ich wieku kamienie milowe rozwoju ruchowego, w tym siedzenie bez podparcia. I tu przypominam, że pacjenci z typem pierwszym S M A nigdy do tej pory nie siedzieli. Ponadto sześćdziesiąt dwa procent pacjentów z wystarczającym okresem obserwacji osiągnęło zdolność samodzielnego chodzenia, nieosiągalną dla pacjentów z rdzeniowym zanikiem mięśni typu pierwszego i drugiego. I skala funkcjonalna, która jest miarą ogólnej czynności ruchowej u niemowląt, wynosi u pacjentów średnio pięćdziesiąt osiem i cztery dziesiąte punkta na maksymalnie sześćdziesiąt cztery punkty i wciąż jest obserwowana poprawa i nusinersen był dobrze tolerowany. No to są wyniki, które dla nas były zachwycające i y, jakby spowodowały to, że działania zostały podjęte, żeby lek został, jak już został zarejestrowany, żeby został zrefundowany. I on został zrefundowany dla wszystkich pacjentów z rdzeniowym zanikiem mięśni w Polsce, bez względu na wiek i bez względu na typ S M A. Jest w tej chwili około siedmiuset pacjentów w badaniu. My z dumą możemy powiedzieć, że jesteśmy drudzy w Europie, jeśli chodzi o ten program lekowy. Wyprzedzają nas tylko Niemcy, ale jesteśmy lepsi i od Francuzów, i od Włochów. Dzieci i dorośli. Jest zespół koordynacyjny, który kwalifikuje do tego badania i ten program rzeczywiście funkcjonuje wspaniale. Ponad dwadzieścia pięć ośrodków w Polsce, zarówno dziecięcych, jak i dorosłych. Mrówcza praca lekarzy, ale naprawdę warto, nikt z pacjentów z badania, z programu lekowego z powodu utraty skuteczności nie wypadł. Wszyscy pacjenci właściwie zauważają poprawę, nawet ci z najbardziej zaawansowanymi postaciami. I druga terapia, o która jest już zarejestrowana w Europie, to jest terapia genowa, Zolgensma, które, po, która polega na tym, że jest zastosowanie samouzupełniającego się serotypu dziewięć adenowirusa jako nośnika D N A, który jest komplementarny dla S M N. No i takie leczenie ma za zadanie kodowanie i uzupełnianie brakującego białka. Tutaj w badaniu rejestracyjnym była mała grupa, piętnastu pacjentów w badaniu, ale potem było badanie SPRINT, które generalnie no troszkę może można porównać do tego badania NURTURE, bo też pacjenci w wieku poniżej sześciu tygodni w momencie podania dawki. I tutaj ta Zolgensma się nazywa onasemnogene abeparvovec i generalnie to jest trudno wymawialne. Punkty końcowe było też, ilu pacjentów osiągnie funkcjonalne samodzielne siedzenie przez trzydzieści sekund w wieku osiemnastu miesięcy. Drugorzędowy to oczywiście przeżycie i umiejętność później samodzielnego chodzenia u pacjentów, którzy mają trzy kopie. Proszę zobaczyć, u żadnego z pacjentów nie zaobserwowano opóźnienia pod względem siedzenia bez podtrzymania. Sześciu pacjentów z dwoma kopiami osiągnęło samodzielne siedzenie przez powyżej trzydzieści sekund w średnim wieku siedem i sześć dziesiątych miesiąca. Trzech pacjentów posiadających dwie kopie osiągnęło stanie z podparciem w średnim wieku dziesięć przecinek jeden miesiąca, więc muszę powiedzieć, że to jest, no to jest rewolucja, to są zupełnie wyniki, które no, szokują, ale i dla nas są niebywale istotne i dla naszych pacjentów. I jeszcze dwie cząsteczki, Risdiplam i Branaplam. Risdiplam już mm, zarejestrowany w Stanach, ym, będzie na pewno rejestrowany zaraz w Europie, jeśli już się nie zarejestrował. I małe molekuły to są terapie doustne, kwas walproinowy podawany, na, nie uzyskano tutaj satysfakcjonującego efektu i terapie S M N niezależne, o których Państwu mówiłam, czyli to działanie neuroprotekcyjne, olesoxim i poprawa funkcjonowania mięśni. To jest leczenie. Natomiast to, co jest bardzo istotne w przypadku pacjentów z rdzeniowym zanikiem mięśni, to jest wprowadzenie jednolitych kryteriów opieki w S M A na całym świecie. Pierwsze standardy opieki zostały opracowane w dwa tysiące siódmym roku, a teraz jest nowelizacja w roku dwa tysiące osiemnastym i takie dokumenty się pojawiły, na podstawie których ta opieka może być w jakiś sposób ujednolicona. A dlaczego to jest ważne? Oczywiście na początku najważniejsze jest, żeby poinformować rodziców o rozpoznaniu. Czas ma oczywiście kluczowe znaczenie, więc my teraz wszystkie ręce na pokład i walczymy o badania przesiewowe, żeby można było włączyć do leczenia pacjentów przedobjawowych. I konieczna jest informacja o organizacjach pacjenckich, o grupach wsparcia dla rodziców, informacja dla lekarza rodzinnego, który powinien taką um, opiekę koordynującą również pełnić. Specjaliści, którzy są zaangażowani w opiekę nad pacjentem z S M A, to widzą Państwo od neurologa, fizjoterapeuty, ortopedy, genetyka, pulmonologa, pielęgniarki, dietetyka, gastroenterologa, endokrynologa, psychologa, logopedy, osteopaty, pracownika socjalnego. Wszyscy tym wsparciem pacjenta powinni obdarzać. Tutaj, jeśli chodzi o taką, takie kółko, które pokazuje, jak wielu specjalistów w tą opiekę koordynowaną musi być zaangażowanych, żeby ten rozwój pacjenta i to jego codzienne funkcjonowanie doprowadzało do tego, że on jest, ma jak największą jakość życia. Te stowarzyszenia i grupy wsparcia są niebywale istotne. U nas w Polsce działa wspaniale Fundacja S M A. One są kluczowe oczywiście dla pacjentów i ich rodzin w celu wyrażenia swoich potrzeb, prawa pacjenta, pomoc w szkole i nauczaniu, transport, pewne adaptacje, tranzycja do opieki dla dorosłych i oczywiście to podejście multidyscyplinarne umożliwia pacjentom uzyskanie pomocy, kiedy jej potrzebują.
Ta opieka multidyscyplinarna ma polegać na tym, że na pierwszym spotkaniu my musimy ustalić plan leczenia i tej wielospecjalistycznej opieki. Konieczna jest współpraca z rodziną i ocena ich potrzeb. Monitorowanie stanu pacjenta i to jest wskazanie dużo częstsze na początku choroby, potem jak jest pacjent leczony i rzeczywiście te efekty leczenia są, ta częstotliwość może być trochę mniejsza. Konieczne posługiwanie się uniwersalnymi standardami, to o czym już Państwu mówiłam. Komunikacja i edukacja bardzo ważna, żeby była dobra komunikacja z lekarzem rodzinnym, konieczne tak zwane pokrycie geograficzne, znalezienie ośrodków referencyjnych, czyli nie tylko duże miasta, ale ważne jest, żeby ta, ten człowiek, który jest, czy pacjent, który jest w mniejszym ośrodku, miał dostęp przynajmniej do ośrodków, które referencyjnie tą chorobą się zajmują. Oczywiście nowe fenotypy, bo my musimy wiedzieć o tym, że skoro mamy leczenie, to już pacjenci z rdzeniowym zanikiem mięśni nie będą tacy sami, w związku z tym konieczne są dyskusje kliniczne, poszerzanie wiedzy, stosowanie być może bardziej agresywnej terapii. Opieka multidyscyplinarna jest kluczowa. Obraz S M A zmienia się przez nowe terapie, nowe opisy fenotypów, tak jak już mówiłam, historyczne, pewnie już nieaktualne. Natomiast trzeba pamiętać, że nie mamy leczenia, które wyleczy, mamy leczenie, które na razie zalecza. Konieczne jednolite standardy postępowania i konieczne bardzo dobre monitorowanie pacjentów, bo follow-up jest kluczowy dla dalszych sukcesów. To, co jest niewiadome, no są ciągle dość krótkie czasy obserwacji, wytwarzanie przeciwciał, czy będą, długoterminowa skuteczność, jak będzie wyglądać, no i jak będą wyglądać te nowe fenotypy za dziesięć piętnaście lat. Jak najszybsze wdrożenie leczenia, badania przesiewowe noworodków, terapie łączone, no tu jest pytanie, ile terapii naraz powinien dostać pacjent, czy powinien dostać tylko jedną terapię. To też jest bardzo istotne, ale myślę, że na tą chwilę najważniejsze jest, żeby był przynajmniej pilotaż przesiewu noworodków, taką obietnicę mamy. No i ja bym jeszcze sobie bardzo życzyła, żeby w końcu rodzony w bólach od wielu, wielu lat Narodowy Plan Chorób Rzadkich powstał. Na stronie Ministerstwa Zdrowia jest napisane, że będzie on narzędziem pozwalającym zapewnić trwałą realizację polityki zdrowotnej ukierunkowanej na potrzeby pacjentów z chorobami rzadkimi i wprowadzi systemowe rozwiązania problemów zdrowotnych i socjalnych tej grupy chorych. I ja z tym Państwa zostawiam i takiej szybkiej rejestracji tego Narodowego Planu Chorób Rzadkich, ale z radością, że mamy leczenie w tej bardzo, bardzo do tej pory trudnej i nieuleczalnej chorobie Państwa zostawiam. Dziękuję bardzo za uwagę.